Dzień dobry, cześć! Rozpoczynamy kolejny odcinek w ramach cyklu o wielojęzyczności, którego organizatorem jest Instytut Goethego. Tym razem porozmawiam z panią Martą Kozak, nauczycielką ze Szkoły Podstawowej imienia Wincentego Pallottiego w Ożarowie Mazowieckim. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani Marto, skąd w Pani miłość do języków obcych?
To jest takie ciekawe pytanie, bo ja nie chciałam być nigdy nauczycielką niemieckiego w życiu. Ja chciałam uczyć geografii, czyli chciałam uczyć w szkole, chciałam uczyć geografii. Ale jakoś tak się zdarzyło, że poszłam na germanistykę, nie miałam lepszego pomysłu. I potem się okazało, że ja chcę uczyć, ja chcę innym pokazywać, jak się można nauczyć tego języka, co można potem z tym robić. No i tak się zaczęło. Przypadek.
Przypadek. No dobrze, ale dowiedziałam się, że Pani uczy języka niemieckiego za pomocą innych języków obcych. Czy to jest prawda?
Tak.
Jak zatem to wygląda?
To jest prawda, dlatego że niemiecki zazwyczaj w szkołach jest wprowadzany po języku angielskim. Więc troszkę jest tak, że nawet te małe dzieci, bo ja uczę też takie zupełnie małe dzieci, takie siedmiolatki, ale one już w przedszkolu śpiewały piosenki po angielsku o kolorach. No to jak przychodzą do mnie, jak my się uczymy o kolorach, to troszkę ja podpowiadam, ale one trochę same wiedzą. Mówią, proszę pani, to jest tak jak po angielsku. Ja mówię, no właśnie, bo tu jest red, a tu jest gold. I one powtarzają, a potem same szukają, mówią, ojej, ojej, to po angielsku jest tak samo. Ja mówię, no. No i tak one same w to wchodzą. Tak naprawdę to, nie wiem jak to się zaczęło, ale możliwe, że to właśnie mi dziecko kiedyś powiedziało, proszę pani, ale to jest tak samo. Ja mówię, no rzeczywiście. Nie, oczywiście można się obrazić na angielski i powiedzieć, o no, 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 a po angielsku nie mówimy, bo tu uczymy niemieckiego, ale już dawno się obraziłam na angielski i trochę zaprzęgam ten angielski do pracy, żeby się dzieci uczyło niemieckiego.
Bo Pani zna ile języków obcych?
Ja wbrew pozorom właśnie nie jestem wcale poliglotką ani multijęzyczną osobą. Ja mówię po niemiecku, mówię trochę po angielsku, ale nie najlepiej. Natomiast mówię też przy uczniach po angielsku, żeby oni wiedzieli, że jak pani Kozak mówi po angielsku tak, to możemy też mówić po niemiecku, tak jak mówimy. I mówią. Mówię po rosyjsku, bo mnie uczono rosyjskiego w szkole, ale oczywiście bardziej rozumiem i bardziej zmyślam niż mówię, ale nieważne, jestem w stanie dogadać. Kiedyś uczyłam szwedzkiego, No takie przygody życiowe.
I rozumiem, że teraz stara się Pani zachęcić uczniów, przekazać im tę miłość do języków obcych. Zgadza się?
To, co bardzo bym chciała, to żeby oni się nie bali obcych języków. To jest po prostu dla mnie najważniejsze.
Mhm.
To znaczy, jesteś w jakimś środowisku, w którym mówią w języku, którego nie rozumiesz, przede wszystkim się uśmiechaj, tak? I staraj się cokolwiek zrozumieć z tego, tak? Cokolwiek, co ci się kojarzy i zacznij coś mówić w języku, który znasz. Ja z uczniami organizuję mnóstwo projektów, takich wyjazdowych, gdzie się spotykamy na przykład w grupie 5 różnych państw, szkoły z 5 państw, no na przykład niemiecka szkoła, polska, portugalska, turecka, grecka i duńska, tak? Projekt robię najczęściej po niemiecku, to znaczy sama praca projektowa jest po niemiecku, natomiast logiczne jest, że te dzieciaki między sobą rozmawiają po angielsku, bo mówią lepiej. I do głowy mi nie przyszło, że powiedzieć, no nie Krzysiu, przepraszam bardzo, to jest projekt po niemiecku, to nie mów do koleżanki po angielsku. Nie, masz się z nią dogadać. Natomiast uwielbiam sytuację, w której oni siedzą w takiej międzynarodowej grupie, na przykład po dwie osoby z każdego kraju, między sobą na przykład muszą coś zrobić, wspólnie jakiś plakat albo mapę myśli na jakiś temat. Między sobą rozmawiają w swoich językach. Potem w większej grupie po angielsku, żeby się dogadać, ale wiedzą, że my chcemy te rezultaty zobaczyć po niemiecku. Więc potem to wszystko przelewają na ten papier, czy tam co robią, po niemiecku i tak to prezentują. I to wychodzi. Wszyscy mówią, a im się nie miesza?
No właśnie, to było moje kolejne pytanie.
No trochę im się miesza, ale komu to przeszkadza, że to im się miesza, tak? Oni się dogadują. Czy to, że jak ja zadam komuś pytanie po niemiecku, a ktoś mówi, nie jest pewny, ale zrozumie mnie i powie jest, to znaczy, że ja tego nie zrozumiałam? No przecież ja wiem, że on to zrozumiał i mówi, że tak.
Ale ja kiedyś byłam w hotelu w Czechach, wracaliśmy z Chorwacji, a rozmawialiśmy ze wszystkimi po angielsku. Przyszła pani w trakcie śniadania i zapytała, czy chce coś ciepłego do jedzenia, a ja miałam taką dziurę w mózgu, że patrzyłam na tę panią i zrobiłam tylko tak. <laughs> Nic nie powiedziałam, nie wiedziałam, bo mi się wszystko pomieszało i miałam taki gulasz w środku.
Ale może dlatego, że wtedy jakby taka była presja, żeby odpowiedzieć w tym języku, w którym ta pani zrozumie. W jakimkolwiek odpowiedzieć, tak? W jakimkolwiek się skomunikować, a potem to przyjdzie. A potem...
Bo ja nie miałam takiej nauczycielki, jaką jest pani i nikt mi nie powiedział, nieważne jak powiesz, ważne, żeby się dogadała, tylko jak pani mnie pyta po angielsku, to ja staram się zbudować to zdanie po angielsku i wyszło, że tylko jęknęłam. <laughs>
Ja czasami na przykład tak jakieś sprawdziany piszą uczniowie i oddają mi ten sprawdzian i są puste tam jakieś miejsca. No nie wiem. Ja mówię, a po angielsku umiesz? No umiem. Mówię, to napisz. No przecież lepiej, żebym cokolwiek napisał po angielsku, niż żebym <laughs> oddał to puste luki. A potem oczywiście proszę, teraz zastanów się, jak to jest po niemiecku, tak? I zazwyczaj, bardzo często jest tak, to jest moje doświadczenie, że jak on to napisze po angielsku, to potem sobie przypomina, jak to jest po niemiecku.
Tylko w takiej życiowej sytuacji, no to trudno sobie napisać. <laughs> Chwileczkę.
Ale czasami jest tak, że po tym angielskim zdaniu, słowie gdzieś się otwiera w mózgu ta klapka do języków obcych i idzie następny, tak?
Mhm. Bo niemiecki bardzo jest podobny do angielskiego, czy...
No pewnie, że tak, są germańskie języki.
Mhm.
One są bardzo podobne. To nie jest tak, że ja sobie wymyśliłam, że ten angielski będę uczyła tego niemieckiego po angielskim, bo mam taki kaprys. Nie, no to są języki bardzo podobne i tych podobieństw jest mnóstwo.
No ale język angielski taki przyjemny, tak się fajnie śpiewa piosenki po angielsku, a język niemiecki taki, no jak się śpiewa?
A jak się po niemiecku piosenki śpiewa? Tak samo, tak samo. To znaczy, no, <laughs> ja znam mnóstwo ładnych piosenek po niemiecku i śpiewam z dziećmi.
No zna pani jakąś fajną piosenkę? No proszę, proszę zaśpiewać, jeśli się pani nie wstydzi.
A ja się absolutnie nie wstydzę, bo ja śpiewam z dziećmi.
No.
Właśnie miałam teraz lekcję przed samym przyjściem tutaj z klasą piątą, piąta klasa to była, tak? I pisali jakieś zdania i nagle ktoś napisał takie zdanie Wir sprechen Deutsch. Na to drugie dziecko natychmiast zaczęło śpiewać Wir sprechen Deutsch, wir sprechen Deutsch, wir sprechen Deutsch, denn Deutsch ist cool. Ja sobie myślałam, o to chodzi. Trzeba mieć wdrukowane takie zdania, które gdzieś właśnie ktoś coś powie i mi się otwiera głowa. I ja mówię, no po coś te piosenki też śpiewa, no. Co ja muzyki uczę? No nie uczę muzyki, <laughs> no, uczę niemieckiego, śpiewam piosenki, żeby były gotowe zdania, gotowe frazy, które potem można użyć.
A co pani jeszcze wykorzystuje do nauki? Piosenki, co filmy są, tak, projekty, wyjazdy, wycieczki, gotowanie? Tak, co jeszcze?
Gotowanie, ale gotowanie też właśnie gotuję z uczniami na kółku niemiecko-angielskim. On się nawet nazywa English Deutsch Fun. English napisane po angielsku, Deutsch napisane po niemiecku, no a fun to każdy rozumie. I to są zajęcia, na których dzieciaki gotują, czyli ważne jest, żeby coś robiły i mówią po angielsku i po niemiecku. To znaczy to, co robią, starają się wyrazić zawsze tak i tak. Na początku dostają na przykład przepisy pocięte po angielsku i po niemiecku, muszą przyporządkować, muszą się domyślić. Bardzo często czasami się domyślają z tego przepisu po angielsku, co mają zrobić, czasami z tego po niemiecku. No a potem zaczynają. I ja te zajęcia prowadzę, ponieważ ja po angielsku, jak mówię, mówię tak sobie, prowadzę z koleżanką, która mówi po angielsku. Chociaż ostatnio nawet to była Niemka, która mówi po angielsku i mówiła po angielsku, a ja mówiłam po niemiecku. To było dziwne, ale <laughs> dałyśmy radę.
I ja mówię uczniom, że ja bym chciała, żebyście wy mieli takie kompetencje, każdy z was jeden, co my mamy dwie razem. To mnie to nie przeszkadza. Znaczy ja nie muszę być od nich mądrzejsza, myślę, żeby oni byli mądrzejsi ode mnie. I myślę, że będą, Ale oni to gotowanie uwielbiają. Wprawdzie teraz nam w pandemii troszkę to gotowanie przyklapło, ale oni się cały czas pytają, kiedy będziemy gotować, po angielsku i po niemiecku. Inna rzecz nawet z maluchami, to uważam, że takie czynności, które w ogóle robią dzieci, tak? Niekoniecznie podręcznik, ćwiczenie siódme, tutaj wpisujemy w luki, tylko na przykład jakieś prace ręczne, tak? Teraz był Martinstag, Dzień Świętego Marcina. No to latarenki, bibuła, czarne ręce umazane farbą, śpiewanie piosenek. Ja do nich mówię cały czas po niemiecku, one czasami mówią po niemiecku, czasami po polsku, ale komunikujemy się, a przy tym coś robimy. I tak się uczymy.
A zauważyła Pani, że dzieci stają się bardziej otwarte na świat, na innych ludzi dzięki temu, że coraz lepiej znają język?
Tak, to znaczy naprawdę na naszych wyjazdach takich projektowych ja uwielbiam obserwować tych naszych uczniów, bo oni naprawdę są otwarci. Naprawdę są otwarci na każdy język, na sytuację, na komunikację. Mówią.
Nie boją się.
Nie boją się. No bo jak popełnią błąd, to popełnią. No.
A jaki według Pani jest najlepszy moment na rozpoczęcie nauki języka obcego? Czy szkoła podstawowa jest ok, czy może lepiej już w przedszkolu, a może w domu, zanim się pójdzie do przedszkola?
To zależy od warunków. Tak? Jak mamy możliwość, żeby już w przedszkolu śpiewać piosenki, to super, tylko nie wymagajmy od tych dzieci, żeby one mówiły po niemiecku. Bo czasami jest tak, bo moje dziecko to już rok do pani chodzi i ono nie zna w ogóle odmiany czasownika sein, a ma lat 7. Ja mówię, mhm. Natomiast potrafi śpiewać piosenki, potrafi jedną rzecz bardzo, której nie docenia w tym wczesnym nauczaniu języków obcych, rozumie. Nie potrafi jeszcze powiedzieć, ale rozumie. Ja mówię do dziecka po niemiecku, a ono, nie wiem, otwiera okno albo zamyka drzwi, bo ja o to poprosiłam. To jest duża kompetencja, tak? Tu się musi dużo zadziać, <laughs> żeby dziecko było w stanie wykonać moją prośbę, tak, czy moje polecenie w obcym języku.
No bo my mamy w głowie ten obraz odmień to be.
No właśnie. Jak nie odmieniasz, to nie mówisz. A to nie o to chodzi. I u nas w szkole uczymy od pierwszej klasy szkoły podstawowej i uważam, że to jest super pomysł, bo tego czasu na naukę jest dużo, można robić dużo innych rzeczy, właśnie nie tylko sam program, tylko można pokazać, właśnie pooglądać film, zrobić wieczór filmowy po niemiecku.
Ale dla mnie jest ważne, żeby nie obrażać się na angielski, tylko żeby ciągnąć razem. Ja się też nie obrażam na hiszpański w szkole. U mnie w szkole też jest hiszpański. My jak robimy dzień otwarty z koleżanką, to robimy ten dzień otwarty po niemiecku, po hiszpańsku, po angielsku. Dlaczego nie? Bo to jest troszkę tak, że jak ja bym chciała, chcę zachęcić uczniów do niemieckiego, to muszę ich w ogóle zachęcić do nauki języków obcych. Zobaczcie, to może być fajne, to się przyda, to może być ciekawe, to może wam, to nie tylko jest tak, że wy jak kiedyś będziecie potrzebować tam do pracy, tak, to ten niemiecki nie, to już teraz się można komunikować, to teraz można pojechać na projekt, to teraz można z kimś pogadać, to teraz można być w niemieckim mieście i zrozumieć, co tam jest napisane na tych ścianach, drogowskazach, tak, a nie tylko mówić na przykład właśnie po angielsku, bo troszkę też jest tak, że jak się zna ten język kraju, do którego się jedzie, a na przykład mamy sąsiadów Niemców, no dużo, dużo jest ludzi w Europie, którzy mówią po niemiecku, to taki się trochę staje człowiek stąd, tak? To znaczy, no oczywiście mogę być turystką, mówić po angielsku, albo mogę mówić po niemiecku i okazuje się, że jestem, bo ja jestem stąd, ja to wszystko rozumiem, ja mogę zagadać. Troszkę jest się wtedy inaczej też przyjmowanym.
A czy dzieci są zainteresowane kulturą Niemiec?
Są. Może nie w takim wydaniu właśnie, że jest w podręczniku temat kultura, tak? I tam do teatru idziesz, wyobraź sobie, że sobie kupisz bilet, tylko bardziej taką stroną praktyczną. Najlepiej na wyjazdach. Pojechać i wtedy się okazuje, że oni są wszystkim zainteresowani. Ja teraz byłam tydzień temu w Berlinie z uczniami i myślę, że jak ja bym opowiadała im o historii, mur berliński u mnie w szkole, no to myślę, żeby zasnęli. A gdyby to było na online, to w ogóle już by spali na pewno. Natomiast byliśmy tam. Ta historia była dookoła nich się działo wszystko. I oni naprawdę byli tym zainteresowani. Oni się dopytywali. No i miał po 13 lat. To dla nich w ogóle prehistoria ten mur. Ale jak oni tam byli, to się okazało, że to wszystko jest ciekawe.
Mhm. Może zadam teraz infantylne pytanie, ale czy Pani korzysta z podręczników? Bo dla mnie to jest najgorsze, co może być, nauka z podręczników.
Ja korzystam z podręczników, bo one mnie mobilizują. Mnie. Mnie. Ja gdybym nie miała podręcznika, boję się, żebym tak popłynęła gdzieś w ogóle, myśmy robili co innego. A to mi tak troszkę mówię, dobrze, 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 ale jednak musimy iść do przodu, tak?
Ale czyli podręcznik bardziej jest dla Pani niż dla uczniów?
Tak, ale też jest czasami dla uczniów, to też jest ważne, bo ja kiedyś w ogóle nie lubiłam podręczników, ale troszkę mi uczniowie powiedzieli, że oni potrzebują coś, czego by się mogli złapać. Jak ich nie ma w szkole, jak coś się dzieje, no teraz w zwariowanych czasach, tak, też czasami się mijamy, więc to jest coś, co ja mogę powiedzieć, to zajrzyj sobie tutaj, bo to tutaj jest, tak? Ale lubię robić inne rzeczy.
A czy dzieci na przykład mówią, że któryś język jest ładniejszy, któryś brzydszy, czy w ogóle nie patrzą na języki w takich kategoriach?
No myślę, że się patrzą oczywiście, natomiast czy dla moich siedmiolatków niemiecki jest brzydki? Wydaje mi się, że nie. One mówią, że jest fajny, że jest ładny, no pewnie, że tak.
I że ładny.
Starsze, no to pewnie już tak, to już jest troszkę, mają tak wdrukowane różne rzeczy, więc mi się wydaje, że starsze dzieci, no to... Ale ja też mam właśnie uczniów, którzy mówią, że ten niemiecki jest ładny, szczególnie jak pojadą do Niemiec, tak? Jak pojadą do Niemiec, się okaże, że dużo ludzi mówi po niemiecku, tak, nie tylko pani Kozak, a po drugie, jak to jest taki język, który nie jest słuchanką, tak? Tylko gdzieś tam się przewija, dzieci wołają po niemiecku, to to się troszkę inaczej wtedy wszystko odbiera.
A czy dzieci zaskakują Panią czasem jakimiś spostrzeżeniami językowymi? Ciekawostkami? Ciekawie patrzą na język, tak jak Pani nigdy jeszcze na niego nie popatrzyła?
Ja bardzo często proszę uczniów, żeby to oni wymyślili różne sposoby, żeby się nauczyć różnych rzeczy po niemiecku, tak? Jak tam są jakieś takie trudne rzeczy, to ja proszę, żeby oni wymyślili. Oni znajdują takie powiązania i takie możliwości, że ja potem kupuję od nich. Ja potem już następnych uczniów uczę tymi metodami, co oni zauważyli. Właśnie widzą różne związki, widzą zależności, których ja nie widziałam. I to jest ten fajny moment, kiedy zaczynają się bawić językiem. To najbardziej lubię, tak? Jak oni nagle mówią, hej, a to jest tak. A najbardziej lubię oczywiście, jak oni właśnie sami odkrywają różne rzeczy. No to jest wtedy najcudowniejsze, bo wtedy widzę, jak ich w głowach tak oni coś się uczą, uczą, nagle takie, a, bo to jest tak. Ja mówię, no właśnie.
A kojarzy Pani jakieś takie konkrety? Jakieś konkretne spostrzeżenie, że
No oczywiście ten nasz Wichajster, tak, który teraz jest trochę trudniej niż kiedyś, bo są dzieci, które nie wiedzą, co znaczy Wichajster po polsku, ale te, które wiedzą i właśnie nagle mówią, ale proszę pani, bo to jest wie heißt er? I to jest wie heißt er? Ja mówię, no. Oczywiście udaję, że ja pierwszy raz to <laughs> się zorientowałam, że tak jest. I oni mówią, ojej, to jest niesamowite. A dlaczego to się tak nazywa? Ale różne też rzeczy oczywiście też budujemy na germanizmach w polskim. To też jest ważne. Oczywiście czasami jest problem, tak? Czy mi się nie pomyli, czy mi się nie pomyli. Oczywiście są tacy fałszywi przyjaciele. Na to wszystko trzeba zwracać uwagę, ale jak się o tym mówi, hej, nigdzie nie mówcie, oni oczywiście zawsze mówią, moi uczniowie, że oni idą na konkurs, tak? To ważne po niemiecku, konkurs to jest bankructwo. Więc mówię, nigdy w życiu, oni już wiedzą, tak? Oni mówią, wann haben wir Ein Wettbewerb. Ja mówię, no właśnie, no właśnie, ale to trzeba o tym powiedzieć i przypominać. I trochę się tym bawić cały czas.
A dużo jest tych fałszywych przyjaciół, bo w języku rosyjskim to jest tragedia, to jest cała lista.
No nie jest tak dużo, ale trochę jest, więc jakby trzeba na to zwracać uwagę. Ale generalnie w ogóle nie straszyć językiem, tak? Ja zawsze mówię uczniom na początku, że niemiecki jest łatwy. Proszę pani, niemiecki jest trudny. Mówię, nie, no jest łatwy. Oczywiście, że jest łatwy. Tak gdzieś koło 7. klasy mówię, kłamałam.
<laughs> Czyli jest trudny, czy co? Czy jaki?
Jest logiczny.
No to już któryś raz z kolei to słyszę. Ale co się za tym kryje, to Bóg jeden raczy wiedzieć.
To taki jest.
<laughs>
Znaczy na pewno jest rozwijający, bo ja widzę właśnie moją 8. klasę, oni już są tacy oblatani w gramatyce trochę i czasami mówią zdanie i ja widzę, jak im te tabelki przez mózg przelatują, tak, tu jedna, tu druga. No, żeby powiedzieć proste zdanie po niemiecku, świadomie, nie powtórzyć taki gotowy zestaw, tylko świadomie, to przez głowę musi przelecieć tak kilkanaście różnych zasad gramatycznych. Oczywiście jest taki czas, kiedy o tym nie myślę, jak mówię po niemiecku, czy to jest tam coś, czy, ale jest taki etap, kiedy oni są tacy już i znają dużo słownictwa i tych zasad, że ja widzę, że jest taki, oni coś mówią i tam w głowie się dzieje. Ale ja lubię, to nie ja powiedziałam, to gdzieś usłyszałam, ale bardzo lubię to zdanie, że miejscem pracy nauczyciela jest mózg ucznia. Nie klasa szkolna, nie tamte Teamsy, co teraz mamy, tak? Tylko tu, my pracujemy z nimi tutaj, więc to ważne, co się tutaj dzieje. No a tam się dzieją cuda.
No właśnie, skoro Pani powiedziała, że dzieci widzą, że któryś język czują, jest ładniejszy, brzydszy, to na pewno jest tak, że jeden lubią bardziej, drugi mniej. No i teraz, czy jeżeli dziecko nie przepada za tym niemieckim, no to nic już z tej nauki nie będzie, czy wszystko zależy od nauczyciela i od tego, jaką znajdzie drogę, z jakich narzędzi będzie korzystał? Że być może ten język komuś nie pasuje, ale nauka sprawia taką frajdę, że się chłonie człowiek wszystko, taki mały. Jak to jest?
No pewnie, że tak jest. No oczywiście, że tak jest, ale nie przesadzajmy, tak? Ja też mam uczniów, którzy mówią, nie po drodze mi z tym niemieckim. No to się umawiamy wtedy tam na to, co trzeba umieć. Można...
Czy nie zmusza Pani, nie ma takiego Pani podejścia, mój przedmiot jest najważniejszy na świecie? Tak jak wielu nauczycieli mówi.
Nie jest, no. No nie jest, no wtedy troszkę tak trzeba zrobić, żeby nie zniechęcić, bo może on kiedyś wróci do tego niemieckiego, tak? A jak zabije ten niemiecki gramatyką, można zabić <laughs> niemiecki, no to on już do niego nigdy nie wróci, tak? To, co mi sprawia przyjemność, też że nasi uczniowie właściwie zawsze, jak wychodzą z naszej szkoły, ze szkoły podstawowej, to wybierają potem dalej niemiecki, tak? Znaczy mówią, ok, mogą sobie dobrać jeszcze jakiś język, ale niemieckiego uczę się dalej. Już tyle umiem i dalej.
A według Pani język niemiecki jest ładny? Proszę szczerze odpowiedzieć, nie bać się tutaj, nikt nie słyszy.
Ja lubię język niemiecki. Ja bardzo lubię. Lubię słuchać język niemiecki. Natomiast nie mówię po francusku, ale jak ktoś śpiewa, to lubię, lubię posłuchać, jak ktoś śpiewa po francusku. Oczywiście, że tak. Nic nie rozumiem z tego, ale jest pięknie.
No bo trochę jest tak, że my mamy obraz tego niemieckiego z tych filmów wojennych, już to padło w którejś rozmowie. No i właśnie znowu potwierdza się to, że kiedy pojedziemy do Niemiec i posłuchamy Niemców mówiących o różnych rzeczach, no to zaczynamy słyszeć zupełnie inną melodię. A jakie jest według Pani najładniejsze słowo po niemiecku?
Ja mam moje ulubione słowo po niemiecku.
I jakie jest?
Moje ulubione słowem po niemiecku jest słowo basteln.
Jeszcze raz?
Basteln.
I co to znaczy?
Co znaczy basteln? Nie ma takiego słowa po polsku, dlatego je lubię. To jest, teraz uwaga, to jest majsterkować, wykonywać wszystkie prace ręczne, wszystkie z papieru. To jest ta cała działka, na którą nie mamy po polsku określenia. To jest basteln. Ich bastle. Heute basteln wir. To jest słowo, które moje dzieci właśnie te małe znają, bo my ciągle to robimy na niemieckim. Wir basteln. Ale po polsku jak to się nazywa? Ja nie wiem. Wykonujemy prace ręczne z różnych materiałów do prac ręcznych.
Coś manualnego, ale to nie ma takiego jednego słowa, trzeba naokoło.
A nie ma takiego słowa. Nie ma. Tak.
No u nas jest kombinować, a w innych językach no próżno szukać odpowiednika.
Mhm. No nie ma.
Ostatnie pytanie. Ostatnie pytanie.
Mhm.
Trzy najważniejsze zalety mówienia po niemiecku. Tak, żeby przekonać nieprzekonanych. Żebym ja wyszła stąd i sięgnęła od razu po podręcznik. Albo po film.
Mhm. Po pierwsze, warto jest pomyśleć, ile ludzi w Europie mówi po niemiecku. Troszkę mówi jako językiem ojczystym, a jak do tego się weźmie tych, którzy mówią jako drugim językiem, to naprawdę jest ogromna społeczność, z którą się można dogadać. Po drugie, Niemcy są naszym sąsiadem. Czasami mam wrażenie, że o tym zapominamy. Czyli to jest taki kraj najbliższych i najlepszych kontaktów. A po trzecie, właśnie po to, to już mówiłam, właśnie po to, żeby jak się pojedzie tam, to być takim stąd, to rozumieć rozmowy, które nie są tylko do turysty, nie są tylko po angielsku, tylko są do tych, co znają niemiecki. A wtedy będą do nas.
Czyli nie będziemy wtedy obcy, tylko będziemy swoi.
Jesteśmy stąd. Mhm.
Jesteśmy stąd. Bardzo pięknie dziękuję. To było wspaniałe spotkanie. Ma Pani w sobie dużo dobrej, ciepłej energii. Mam nadzieję, że będzie czerpała Pani przez jeszcze wiele, wiele lat radość ze swojej pracy, bo praca, jaką Pani wykonuje, jest absolutnie wspaniała. I chciałabym mieć taką nauczycielkę.
Ja dziękuję bardzo, ja też mam taką nadzieję, ale jak czasami mi się nie chce, to wracam do szkoły, a tam są uczniowie, którzy mówią, mamy dzisiaj niemiecki? Jak mają lat 7, to mówią, to mamy dzisiaj niemiecki, jak mają lat 13, to mówią, mamy dzisiaj niemiecki, ale wiem, że i tak przyjdą z przyjemnością na tę lekcję.
No i to jest najważniejsze. Bardzo dziękuję. Dziękuję Wam również za uwagę. Zachęcam do oglądania kolejnych filmów o wielojęzyczności, bo sami widzicie, ile mądrych, ciekawych rzeczy można się z tych filmów dowiedzieć. Do zobaczenia.